Dla wszystkich niedowiarków. Dzisiaj mamy którego? 16 maja. Wczoraj byliśmy na pierwszym grzybobraniu, zebraliśmy 24 borowiki sosnowe. W dniu dzisiejszym zbliżam się do wspaniałego okazu, jakim jest kolejny borowik sosnowy. Młody, piękny, jędrny. Proszę bardzo, tutaj nie mogę ostrości ustawić, ale jest. 16 maja, Bieszczady, okolice wioski Łukowe. Zapraszamy serdecznie, pensjonat Kalniczka.
I oto
Na horyzoncie ukazuje się nam drugi borowik sosnowy. Wprawdzie już podjedzony przez ślimaka, ale dodam, że zbieramy w tym samym miejscu, w którym zbieraliśmy wczoraj. Zatem są.
oto
Trzeci borowik sosnowy znaleziony w przeciągu 10 minut. Proszę bardzo. Tak wygląda numer 4.
borowik.
A tam gdzieś na horyzoncie będzie borowik numer 5.
Proszę bardzo.
Tutaj w mchu schowany. Piękny, dorodny. Niestety zapomnieliśmy dzisiaj nożyka. Ja się postaram, cały czas się staram bardzo umiejętnie wykręcać te borowiki, ale nie zawsze mi to umiejętnie wychodzi. Proszę bardzo, jeszcze nie zdążyłam jednego zerwać, a już spostrzegłam, że gdzieś jest następny.
A ten siedzi.
I postaram się do niego dojść i pokazać Państwu, że w Bieszczadach jest wysyp borowików. Proszę bardzo, jaki piękny. Oto kolejne nasze znaleziska. Ja idę już do pierwszego. Proszę bardzo. Jest, jest, jest. O, jest tutaj, jest. O, piękny. I właśnie dostałam cynka, że okej. Taki o, że gdzieś kolejne są.
Tu znaleźliśmy idziemy.
Znaleźliśmy okaz dnia. Podwójny. Tak, podwójny, niemalże potrójny. Proszę bardzo. A dobrze. Raz. I tutaj taki, o, taki dorodny, wielki grzyb. Na całą pięść. No dobrze, chyba go nie wykręcę. Wykręciłam. Proszę bardzo, to są dwa. I tutaj następny, też piękny okaz spod drzewka. Przypomnę, jest godzina 16. Która jest godzina? Jest 16 maja, a godzina jest
Którego roku?
17:26.
17:26, a rok mamy 2016. Oj, tu takie o. Proszę bardzo, piękne.
O jest, dobra.
A, jeszcze kolejny jest. No to dobrze, to ja te tu zostawiam. Możesz je pozbierać. A ja idę dalej ukręcać grzyba. Wow. Sami jesteśmy w szoku.